TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Wino Mamrot. Nie wiem, czy można dokumentować, ale wino Mamrot z podpisami wszystkich. To nie uczestników, to są...
Nie, to są aktorzy, którzy występują w serialu Rancho.
A tak, tylko jak ich nazwać? To nie są uczestnicy ławeczni, tylko bohaterowie i ci...
Bohaterowie serialu Rancho. Koneserzy Mamrota.
O, koneserzy Mamrota, proszę bardzo.
No to jest najsłynniejsze wino w Polsce.
Rękawice Matusa.
Rękawice Matusa Puchowskiego. Chowamy do specjalnych.
Same bronią.
Same bronią. Są czarodziejskie rękawice. Nie wpuszczające żadnej plamki.
To nie są te czarodziejskie, te czarodziejskie zostawił.
Mamy, o, tutaj mamy fajną rzecz też.
Pokaż, co tam jeszcze?
Od Mariusza Stępińskiego, koszulka reprezentacyjna.
No proszę.
Z podpisem, proszę bardzo.
Podpisem. To jest zaproszenie do zwiedzania browarium w Tychach, czyli Muzeum Browarów Tyskich. I do tego zaproszenia jest zgrzewka piwa. Tutaj mam karnet na miesiąc do Football Training Center, to jest centrum sportowe naszego trenera przygotowania fizycznego Leszka Dyi, więc jak ktoś zacznie tam trenować, to może się załapie do drużyny. Dla wszystkich niedowiarków, dlaczego Donata nie gra? Nie dlatego, że nie chce wesprzeć swojej drużyny, którą zawsze wspiera, tylko dlatego, że ma tak zwany łokieć tenisisty i te oto tejpy nałożył mi Włodek Tuś i kazał mi rękę oszczędzać, więc przez najbliższe kilka tygodni będę musiała ostrożnie z wszelką aktywnością fizyczną.
No powiedzmy, że się wytłumaczyłaś.
Tylko dlatego.
Paweł, jak się gra?
Bardzo dobrze, tylko zostałem pod ochraniacz, ale świetna obrona strzału, szkoda, że naszego.
Jak tam miła forma?
O, ciężki sport bardzo.
Lepsza piłka nożna, nie?
Piłka łatwiejsza.
To jest koszulka.
Co się dzieje, Kamil?
Nogi bolą jak cholera.
Brak kondycji?
Nie. Brak nóg.
To jeździłeś na łyżwach już teraz kiedyś?
Bez kija tak, z kijem nie.
Nie, nie. Nowe doświadczenie.
Inna bajka.
Puto to twój sport narodowy, nie?
No tak, ale nie idzie mi. Ciężko.